Su zbieraj. Nie, R się włączy.
Will be fun.
S T R V. No tak naprawdę się może chować za nami.
No. Partia Lenina.
Ile ich tam pojechało?
O kurwa!
Patrz tu! Co to się dzieje w ogóle?
To tu Lewandowski przyjedzie, Centurion, Chrysler, T dziewięćdziesiąt pięć i R H M.
<laughs> Ja pierniczę. Ale się tam ulali na tele.
Dawaj. To jest tylko, tylko Lewandowski.
O, dawaj, dawaj. O, zajebiście, strzelił. Riser nie przebije.
O! O! O kurwa!
Co? Co zrobił? Co zrobił, ty?
Co jest? Co jest? O!